Jest taki lokal w, w Lublanie czynny od paru lat, nazywa się Klobasarna i on podaje w zasadzie tylko jedną rzecz, podaje krajińską kiełbasę. To jest no, niby nic wielkiego, bo to jest, to jest po prostu wieprzowa kiełbasa. E, najlepszy P R jej zrobił cesarz Franciszek Józef e, dawno temu. E, on, le, tak legenda głosi, że podróżował przez, przez krainę, bo wtedy tak się na Słowenię mówiło w ramach monarchii austro-węgierskiej. E, no i zastała go noc, zajechał do, do jakiegoś zajazdu, poprosił oberżystę, żeby mu podał coś na kolację. No oberżysta był nieprzygotowany, ale miał tą kiełbasę. E, no i podobno cesarz w ogóle oniemiał z zachwytu. No i od tej pory ta, tą kiełbasa ma, ma, ma bardzo szczególne miejsce w sercach Słoweńców. Dość powiedzieć, że jak amerykańska astronautka słoweńskiego pochodzenia poleciała na, na stację kosmiczną, to zabrała ze sobą między innymi w ramach prowiantu właśnie pęto krajińskiej kiełbasy.
Z Bartkiem Kaftanem, dziennikarzem i redaktorem prowadzącym magazynu Podróże, będziemy dziś rozsławiać Słowenię. Bartku, ty Słowenię poznawałeś bardzo dociekliwie, bo przygotowywałeś materiał na jej temat.
E, tak, nawet, nawet kilka materiałów. E, wcześniej podróżowałem po, po innych krajach byłej Jugosławii, jakoś tą Słowenię zostawiłem na, na koniec.
Zaryzykuję stwierdzenie, że Polacy są zakochani w krajach śródziemnomorskich. Na wakacje wybieramy Grecję, Włochy czy Hiszpanię, a tymczasem wystarczą dwie godziny lotu do Lublany, później nieco ponad godzinę drogi samochodem na wybrzeże i jesteśmy nad Morzem Adriatyckim.
Tak, to jest, znaczy wiele osób mija Słowenię też jadąc nad morze do, do Chorwacji, to jest chyba taki najpopularniejszy wariant. To wybrzeże słoweńskie jest trochę może niedoceniane, ono nie ma jakichś spektakularnych plaż, ale jest też bardzo ciekawym regionem pod względem historycznym i kulturowym, bo ta część Słowenii zawsze była związana, związana z Wenecją, więc jest, panuje tam zdecydowanie taki włoski klimat również kulturowy, również językowy, dlatego że ta część kraju jest do dzisiaj dwujęzyczna, więc na przykład napisy mamy i po słoweńsku, i po włosku. No i też architektonicznie jest to, jest to wszystko utrzymane w weneckim stylu. W kilku miejscowościach mamy wieże kościelne wzorowane na, na słynnej kampanili świętego Marka weneckiej. Na wielu też fasadach widać lwa świętego Marka, który trzyma, trzyma łapę na, na kupieckiej księdze, tak jak, tak jak w Wenecji, więc wyraźnie widać przynależność do tego weneckiego kręgu kulturowego.
Wspomniałeś o architekturze. Co jeszcze warto zobaczyć w Słowenii?
Znaczy na, na wybrzeżu, jeszcze żeby się zatrzymać w tym, w tym regionie, Na pewno takim miejscem wyjątkowym są saliny w Seczowliu. To są najdalej na północ wysunięte saliny w całym basenie Morza Śródziemnego. No i to, co wyjątkowe również, one działają nieprzerwanie w zasadzie od siedmiuset lat. I działają dokładnie w ten sam sposób, co, co w średniowieczu. Możemy tam zobaczyć wiosną najpierw, jak się przygotowuje petole, czyli takie specjalne mineralno-algowe, algową warstwę na dnie basenów, dzięki której później ta sól, która się wytrąca, jest, jest idealnie czysta. No a samych, a samych pracowników salin przy pracy możemy zobaczyć latem, w, w lipcu, w sierpniu, jeszcze może na początku września, kiedy jest wystarczająco ciepło i kiedy wieje suchy, mocny wiatr z północy, który, który sprawia, że sól się wytrąca na dnie basenów i, i na powierzchni. Więc to jest na pewno miejsce, które, które na wybrzeżu bym polecił. Natomiast jeśli chodzi o całą Słowenię, to co jest chyba najbardziej urzekające i to, co sami Słoweńcy podkreślają, jest to kraj mały, ale niezwykle różnorodny. Oni są, oni są z tych niewielkich rozmiarów Słowenii bardzo dumni. To mnie, to, to mnie w ogóle ujęło, że nigdy nie spotkałem się z tym, żeby ktoś był tak dumny z niewielkich rozmiarów ojczyzny. No ale trudno się dziwić, bo mają to adriatyckie wybrzeże o jakąś godzinę czy półtorej godziny jazdy ze stolicy. Godzina jazdy z Lublany, jesteśmy w Alpach i to w takich całkiem już solidnych Alpach, no, grubo ponad dwutysięczne szczyty, przepiękne jeziora. Jeśli pojedziemy też w drodze na wybrzeże, jedziemy przez region Kras, od którego wzięła się nazwa wszystkich zjawisk krasowych, więc jest tam okolica pełna niesamowitych jaskiń, ale też niesamowicie dzika na powierzchni. Tam jest mnóstwo takiej niskiej, skłębionej roślinności. Też region znany z, z bardzo dobrej szynki i bardzo dobrego wina. No a jeżeli pojedziemy na wschód z kolei, to wjeżdżamy już w takie okolice bardziej związane z, z Niziną Węgierską i to zarówno jeśli chodzi o pejzaże, ale też jeśli chodzi o, o kulturę czy, czy gastronomię. Więc tak naprawdę w zasięgu jednodniowych wypadów z Lublany e, mamy co najmniej trzy, cztery, może pięć e, bardzo różnych krain i geograficznie, i e, kulturowo, i jeśli chodzi o e, smaki, co też nie jest bez znaczenia.
Bartku, jak opowiadasz o Słowenii, to mam wrażenie, że tam jest po prostu klęska urodzaju, <laughs> jeśli chodzi o rzeczy do zrobienia i zobaczenia. Wspomniałeś o winie, o gastronomii i o to bym chciała Ciebie zapytać, co warto zjeść w Słowenii?
W Słowen- w słoweńskiej kuchni właśnie się zaznacza bardzo mocno ta różnorodność krajobrazów i krain. Jest kilka takich słoweńskich klasyków, jeśli chodzi o potrawy. Jednym z nich jest potica. To jest taka rolada z ciasta, ona bywa, najczęściej jest robiona na słodko, z nadzieniem orzechowym na przykład, albo z miodem może być, czy z serem. Słoweńcy zwłaszcza ją robią na Wielkanoc, ale jest tak dobra, że można ją zjeść, zjeść przez cały rok.
Inny taki, taki typowy specjał, również zawijany, nie wiem, jest, najwyraźniej jest coś na rzeczy, Słoweńcy lubią widocznie zawijać jedzenie, nazywa się sztrukli. Robi się je z takiego bardzo cienkiego ciasta, które się trochę przypominającego ciasto na pierogi, które najpierw trzeba cieniutko rozwałkować, a potem jeszcze najlepiej, jeśli dwie osoby się staną naprzeciwko siebie i porozciągają je tak, żeby było prawie przezroczyste. I to ciasto również zawija się z, z masą różnego rodzaju. Następnie owija w ścierkę, gotuje i kroi w takie cieniutkie paseczki, dzięki czemu widać tą fajną spiralną strukturę. Więc to są te takie bardziej, powiedzmy, kontynentalne smaki Słowenii. Słowenia ma też dzięki temu krótkiemu wybrzeżu całkiem niezły dostęp do, do owoców morza. Mają świetne hodowle małż, ale także bardzo cenioną przez szefów kuchni hodowlę labraksów, czyli, czyli morskich ryb. I to są ryby hodowlane, ale naprawdę najwyższej jakości. To jest, to jest hodowla ekologiczna, więc tam żadnych, żadne sztuczne pasze nie są tym rybom podawane. No i dzięki właśnie bliskości, bliskości stolicy i wybrzeża, ryby mogą tego samego dnia jeszcze trafić na talerze, na talerze właśnie w, wieczorem w Lublanie, więc to, to jest coś, z czego, z czego szefowie kuchni korzystają. I w ogóle Słowenia ostatnio trochę wyrasta na taką kulinarną liderkę, bym powiedział, Europy Środkowej, jeśli chodzi o, jeśli chodzi o nowoczesne podejście do, do kulinariów, bo tam mamy wszystkie te trendy, które obecnie są w kuchni najważniejsze, czyli bazowanie na lokalnych składnikach, w Słowenii bardzo różnorodnych, czyli świeżość, czyli poszukiwanie lokalnych smaków, odkrywanie tradycyjnych również przepisów na nowo. I w Słowenii jest cała, cała rzesza młodych szefów kuchni, którzy w ten właśnie sposób gotują.
Myślę, że świetną sprawą jest to, że to, co jest teraz modne i co jest w trendach, jest właśnie nie tylko modne, ale jest też zdrowe i ekologiczne. I, i taka wydaje się właśnie kuchnia Słowenii.
Tak, myślę, że żeby się o tym przekonać, najlepiej jest w Lublanie pójść na targ. W ogóle uważam, że to jest bardzo znamienne, że w samym centrum miasta stoi, nie wiem, nie katedra, nie pałac prezydencki, nie parlament, tylko przepiękna hala targowa. Ona jest też architektonicznym naprawdę arcydziełem. Zaprojektował ją Jože Plečnik, czyli taka architektoniczna największa sława słoweńska w pierwszej połowie dwudziestego wieku. I tam znajdziemy wszelkie smaki Słowenii, takie między innymi, które możemy zabrać do domu. No, na cały świat są słynne słoweńskie miody. Mnie zachwycił chyba najbardziej olej z pestek dyni, bo Słoweńcy w ogóle uwielbiają dynię i Owszem, olej z pestek tłoczy się też w innych krajach, ale ten słoweński ma absolutnie cudowny smak, taki lekko orzechowy. E, strasznie żałuję, że przywiozłem małą butelkę, bo już mi się dawno skończyła i e, następnym razem na pewno nie popełnię tego błędu. Natomiast ten targ ma jeszcze drugą swoją odsłonę. E, tam w każdy piątek od wczesnej wiosny do późnej jesieni odbywa się taka akcja, która nazywa się Odpryta Kuchna, czyli otwarta kuchnia. I tam poza tym, że można kupić składniki, to można wtedy też spróbować gotowych potraw, bo ponad sto restauracji z całej Słowenii rozstawia tam raz w tygodniu swoje uliczne wcielenia i oczywiście serwują troszkę prostsze potrawy niż, niż we własnych lokalach, no bo gotowanie na ulicy ma, no rządzi się swoimi prawami, tak, nie da się wszystkiego zrobić, ale naprawdę można wtedy w ciągu jednego dnia spróbować i dań z Alp, i właśnie z podwęgierskiej granicy, i z wybrzeża, więc to jest, to jest takie bardzo modne miejsce, troszkę hipsterskie, ale zdecydowanie myślę, że warto się, się tam wybrać i popróbować różnych smaków i wtedy będziemy wiedzieli, gdzie koniecznie musimy pojechać i do źródeł, tak jakby u źródeł sprawdzić to jedzenie. Słoweńcy w ogóle, poza tym, że taką kuchnię z najwyższej półki można, ma, mają do, dopracowaną i można ją zjeść w cenach jak na ten segment gastronomii nie bardzo wygórowanych, to urzekli mnie też na przykład tym, że mają swój własny fast food. I jest taki lokal w, w Lublanie czynny od paru lat, nazywa się Klobasarna i on podaje w zasadzie tylko jedną rzecz, podaje krajeńską kiełbasę. To jest no, niby nic wielkiego, bo to jest, to jest po prostu wieprzowa kiełbasa. E, najlepszy P R jej zrobił cesarz Franciszek Józef e, dawno temu. E, on, le, tak legenda głosi, że podróżował przez, przez krainę, bo wtedy tak się na Słowenii mówiło w ramach monarchii austro-węgierskiej. E, no i zastała go noc, zajechał do, do jakiegoś zajazdu, poprosił oberżystę, żeby mu podał coś na kolację. No oberżysta był nieprzygotowany, ale miał tą kiełbasę. E, no i podobno cesarz w ogóle oniemiał z zachwytu. No i od tej pory ta, tą kiełbasa ma, ma, ma bardzo szczególne miejsce w sercach Słoweńców. Dość powiedzieć, że jak amerykańska astronautka słoweńskiego pochodzenia poleciała na, na stację kosmiczną, to zabrała ze sobą między innymi w ramach prowiantu właśnie pęto krajeńskiej kiełbasy. To jest fajne w słoweńskiej gastronomii, że oni wiedzą, że jeżeli mamy dobry produkt, smaczny, to nie trzeba też z nim przekombinowywać, tylko wystarczy go po prostu podać w odpowiedniej oprawie. Wcale niedrogo, bo taka porcja kosztuje kilka euro, a naprawdę no, mamy dzięki temu szansę zjeść coś wyjątkowego, czego nie dostaniemy nigdzie indziej. Myślę, że o to w takiej kulinarnej turystyce chodzi.
Bartku, tak opowiadasz o kuchni słoweńskiej, że mam ochotę zwiedzać właśnie Słowenię przez żołądek, ale żeby tę Słowenię zwiedzać od Alp aż po Adriatyk, no trzeba się jakoś po niej przemieszczać. Czym najlepiej?
E, to znaczy tak, no po samej Słowenii e, na pewno bardzo wygodnie jeździ się samochodem. E, Słoweńcy mocno postawili na infrastrukturę drogową, mają sieć autostrad czy, czy, czy dróg, którą szybko dotrzemy w każdy zakątek kraju. No w zasadzie nie ma miejsca w Słowenii, w które by się z Lublany jechało dłużej niż dwie, dwie i pół godziny, tak? Więc cały kraj mamy w zasięgu jednodniowych wycieczek.
A czy są wypożyczalnie aut?
Tak, są wypożyczalnie aut, z tym, z tym na miejscu nie ma problemu. Troszkę gorzej jest z, z komunikacją publiczną, to znaczy z tych samych dróg korzystają autobusy, którymi się w miarę sprawnie można przemieszczać. Zaniedbali chyba Słoweńcy odrobinę kolej i tutaj no, są trasy, którymi, na których przejedziemy dość szybko, nie wiem, na przykład z Lublany do, do Kopru na wybrzeżu jest całkiem niezła linia, ale na, na wielu trasach pociąg niestety czasowo przegrywa z autobusem, czy zwłaszcza z samochodem. Natomiast sama Lublana jest stworzona dla rowerów zupełnie, dlatego że po pierwsze jest miastem dość kompaktowym, w dużej mierze płaskim, tam jest kilka wzgórz, ale większość terenu jest, jest płaska. I co więcej, niedawno burmistrz podjął taką trochę kontrowersyjną, ale chwaloną zdecydowanie przez większość mieszkańców decyzję i prawie całe centrum jest zamknięte dla samochodów. E, Więc tam są, to są ulice oddane wyładanie pieszych i, i rowerzystów, między innymi całe, całe bulwary nad rzeką.
Rozumiem, że też są rowery miejskie czy wypożyczalnie rowerów.
Tak, tak.
Jest nacisk na, na, na promocję właśnie tego środka transportu.
Tak, rowerzystów, rowerzystów jest w Lublanie mnóstwo i można też do nich łatwo dołączyć, no bo w takich normalnych wypożyczalniach e, za mniej więcej pięć euro za dzień możemy, możemy wypożyczyć rower miejski.
Słowenia, bardzo kompaktowy kraj, przyjemny, jeśli chodzi o logistykę, o przemieszczanie się. Jak już trafimy z Lublany na wybrzeże, czy, czy, czy pojedziemy w Alpy, no gdzieś musimy przenocować. Gdzie najlepiej?
E, to znaczy tak, no w, w samej Lublanie oczywiście jest oferta taka jak, jak w każdym dużym e, europejskim mieście, jest, jest sporo hosteli, e, tam ceny są takie, bym powiedział, z grubsza jak, jak i w Polsce w, w dużych miastach, no czyli pewnie około od dwudziestu euro powiedzmy za, za łóżko. Jest też sporo fajnych apartamentów, jeżeli jedziemy grupą, które, które można wynająć. Natomiast jeśli chodzi o cały kraj, to to, co Słowenię chyba wyróżnia, to są takie noclegi blisko przyrody, bo Słoweńcy w ogóle są wielkimi miłośnikami przyrody i lubią przebywać blisko zieleni, blisko natury. No zresztą tak, tak.
Tak my dzisiaj. <laughs>
No zresztą no, dwie trzecie Słowenii porastają lasy. To jest po Finlandii najlepszy wynik w Europie, jeśli chodzi o procent zalesionej powierzchni kraju. I w Słowenii jest mnóstwo bardzo fajnych kempingów i to zarówno takich klasycznych pól namiotowych, jak i czasem w wersji tak zwanej glampingowej, czyli, czyli kempingów luksusowych. Jest taki bardzo znany ośrodek nad jeziorem Bled, gdzie możemy mieszkać w domkach na drzewach albo ustawionych no, tuż nad, tuż nad strumieniem.
Mhm.
To jest bardzo fajne miejsce.
Jest też niedaleko Lublany podobny, podobny ośrodek z, z ładnymi domkami w miasteczku Kamnik. W jednej z winnic, którą odwiedziłem, e, zrobiono kemping właśnie w winnicy, to znaczy na najniższym tarasie e, nie ma winorośli, tylko jest zostawione miejsce na namioty. I tam, e, jeśli dobrze pamiętam, to jest około dziesięć euro za, za osobę kosztuje. Więc możemy przyjechać, pójść z właścicielem najpierw na spacer po winnicy, potem zjeść coś pysznego, napić się wina i położyć się spać wśród, wśród winorośli. Glamping niestety raczej bierze swoją cenę od tej pierwszej połowy nazwy. I przykładowo no, w tym, w tym ośrodku właśnie w Kamniku za domek dwuosobowy, taki drewniany, dość fajny, za noc zapłacimy sześćdziesiąt siedemdziesiąt euro. Za taką większą chatkę dla czterech osób, już też z, z kuchnią, tak, taką w zasadzie samowystarczalną, e, około stu dwudziestu, więc e, to nie są jakieś szalone okazje, jeśli chodzi o, jeśli chodzi o ceny, natomiast e, jakość tego, tego noclegu jest, e, jest wysoka.
Czy w Słowenii są jakieś zwyczaje, które warto znać przed przyjazdem do tego kraju? Albo jest coś wyjątkowego tylko dla Słowenii?
E, tak, no Słowenia też zaimponowała mi tym, że zachowała bardzo dużo z, z tradycji, z kultury. Widać to nawet w języku, dlatego że to jest dwumilionowy kraj i w zasadzie każdy, każdy kawałek jego wielkości, powiedzmy naszego powiatu, gdzie byśmy nie pojechali, ma własny dialekt, który Słoweńcy świetnie rozpoznają. Znaczy oni po paru sekundach są w stanie powiedzieć, kto jest skąd, więc to świadczy o tym, że są bardzo przywiązane do, do swoich różnych lokalnych em, zwyczajów czy, czy osobliwości.
Ale językiem urzędowym są, jest słoweński.
Natomiast językiem urzędowym jest słoweński, na wybrzeżu właśnie jest dopuszczony również włoski, natomiast ten słoweński ma, ma wiele wcieleń i tak jak rozmawiamy ze Słoweńcami, to są takie odmiany słoweńskiego, które im jest w pierwszej chwili wręcz trudno zrozumieć ze względu na sposób mówienia, czy nawet na, na nietypowe wyrażenia, które są tam używane.
Dialekty.
Natomiast no to, to przywiązanie do tradycji się też wyraża w bardzo różnych zwyczajach, zwłaszcza karnawałowych. W Słowenii przetrwało mnóstwo różnych lokalnych, takich ludowych, wiejskich karnawałów. One najczęściej polegają na tym, że grupy przebierańców w bardzo różnych strojach chodzą od domu do domu, od obejścia do obejścia, życząc gospodarzom dobrego roku, dobrych plonów, obtańcowując gospodynię, wypijając wino, które im gospodarze przygotowują zawczasu. I taki naj, najbardziej znany z tych zwyczajów przetrwał w okolicach miasta Ptuj, właśnie na, na wschodzie Słowenii. Nazywa się to kurentowanie. I tam w tych, grup, w tych grupach chodzą kurenci. Oni mają takie gigantyczne, grube futra, włosem na wierzch uszyte. Dość przerażające maski z, ozdobione rogami różnych leśnych zwierząt.
I, no i, i oprócz tego mają też dzwony, którymi, którymi hałasują, bo zawsze tacy karnawałowi przebierańcy muszą robić dużo hałasu.
Do czego nawiązują te stroje, czy ten cały zwyczaj?
To znaczy, no, interpretacje tutaj są różne, ale najczęściej y, mówi się o tym, że kurent jest, symbolizuje taką witalność dzikiej przyrody, pewną pierwotną energię, e, która na przednówku, tak, kiedy, kiedy przyroda jest uśpiona, ale już czuć, że za jakiś czas wróci wiosna, bo ona w Słowenii wraca trochę wcześniej niż u nas, to on, oni właśnie wpadają z całym impetem do, do gospodarza i na cały ten kolejny rok przynoszą, przynoszą tą witalność, tą siłę.
Bartku, kiedy przygotowywałam się do tej rozmowy, zorientowałam się, że mam jeszcze wiele do odkrycia w Słowenii. Ty tylko utwierdziłeś mnie w tym przekonaniu. Jakbyśmy chcieli podsumować, ile kosztuje taki tydzień czy, czy dzień w Słowenii?
Na nocleg, myślę, trzeba liczyć między dwadzieścia a trzydzieści euro, w zależności od tego, jak, w jak dużej grupie jedziemy. Tak jak mówiliśmy, obiad piętnaście, chociaż można spokojnie zjeść całkiem smaczne, smaczne dania i za, i za dziesięć. Jeśli chodzi o inne posiłki, to, to myślę, że te ceny przedstawiają się mniej więcej podobnie jak, jak w Polsce. Ceny wstępów nie są, nie są jakoś szczególnie wygórowane do, do różnych atrakcji, do, do, do jaskiń, czy nie wiem, czy na przykład na zamek w Lublanie. Jeśli chodzi o przejazdy na miejscu, to za taki przejazd typowy pociągiem czy autobusem na trasie powiedzmy półtora, dwugodzinnej myślę, że trzeba liczyć między pięć a dziesięć euro, tak? Więc no, tutaj możliwości jest dużo, tak? Możemy albo umiejscowić się w Lublanie i robić wypady, albo zaplanować jakąś trasę, więc od tego wszystkiego nasz budżet będzie zależał, ale no to są takie cegiełki składowe, z których, których możemy go konstruować.
Myślę, że za tak precyzyjne opowieści o Słowenii Bartek zasłużył na łapkę w górę, a jeśli chcecie więcej, subskrybujcie nasz kanał, klikając w to kółeczko.